Cześć, witam z powrotem na moim kanale po długiej przerwie. Nie będę ukrywać, przerwa była długa, ale może potrzebowałam to. I teraz wracam z nowymi pomysłami w nowym roku. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Także zapraszam Was na pierwszy film. I pierwszym filmem jest film modowy odnośnie rajstop. Jakiś czas temu, chodząc po tutaj holenderskich lumpeksach, zawsze patrzę też na taki dział, gdzie są jakieś takie dodatki, czasami można znaleźć jakieś naprawdę fajne rzeczy, takie bieliźniane. No i oczywiście zawsze też są rajstopy. Ja rajstop, że tak powiem, używanych nie kupuję, chyba że one są oryginalnie zapakowane. Wtedy nie mam totalnie problemu. I lumpeksy, przynajmniej tu w Holandii, przepraszam, nie mam porównania do Polski, bo nigdy na to nie zwracam jakiejś uwagi, więc trudno mi powiedzieć, ale jakoś nie kojarzę, żeby w Polsce to było. W Holandii po prostu to jest wysyp rajstop, skarpetek, ogólnie takich pakowanych, oryginalnie, widać, że nieużywanych. Dlatego postanowiłam zaryzykować i kupić rajstopy, które są z lat 70., 80. bądź 90. Nie jestem tego pewna, ale wydaje mi się, że jedne są z 70., 80. na pewno. Oryginalnie zapakowane, żeby je wystylizować i żeby zobaczyć, czy one w ogóle jeszcze działają. Dwie pary rajstopek mam zapakowane tak oryginalnie jeszcze w folię. Nigdy nie zostały otwarte, także super. Jedna para była nowa, była tak jakby zapakowana trochę inaczej, ale ja ją kupiłam jako pierwszą i w ogóle totalnie nie pomyślałam o tym, że będę nagrywać taki film. Zostawiłam to dla ciekawości, ale nie mam już tego oryginalnego opakowania, one zostały przeze mnie już wyprane, ale nie noszone jeszcze, także nie wiem, czy na mnie w ogóle pasują, nie wiem, czy one w ogóle przetrwają ten film, czy one przetrwały pranie, nie? <laughs> Także jest nieźle. W takim razie pokażę Wam, co dzisiaj mam i za chwilę przejdziemy do stylizacji. Ok, zacznijmy od tej pierwszej pary, która już została nie dość, że zmielona przez mojego psa, ten papier, no to po prostu nie mam tego plastikowego woreczka, tego oryginalnego, ale są to rajstopki Fantasy Panty, które są prawdopodobnie produkcji holenderskiej, bo wszystko jest napisane po holendersku, cena 4,5, na pewno nie euro, obstawiam, że to było jeszcze guldeny. Ok, i są to brązowe rajstopy, nie wiem jakiej grubości, nie będę zgadywać, w taką jakby, no w taką krateczkę, w ogóle bardzo, boję się, że zaciągnę moim pierścionkiem, bardzo modne teraz wzory, no i oczywiście brąz, to są moje pierwsze brązowe rajstopy, więc jestem bardzo ciekawa, jak je wystylizuję.
Następna para to są Hudsony. I to jest w ogóle, tu jest wszystko napisane po niemiecku, więc prawdopodobnie to są w ogóle jakieś niemieckie rajstopy, ale są to żółte rajstopy, takie małe, drobne kropeczki. Kupiłam za 50 centów. No mniej więcej tyle każde rajstopy kosztowały, jak mam być szczera. I dajcie mi znać, bo do lumpeksów, do których chodzę, ich jest naprawdę masa różnych do wyboru do kolorów. Czy Was to interesuje? Mogę robić więcej takich filmów. W każdym razie są to 20 den. I to pewnie jest cena 7,95, 150, nie wiem czego, czego. Jeżeli to jest niemieckie, obstawiam bardziej, że to były marki, ale czy na pewno, nie wiem, co to znaczy 150 marek, ale co znaczy 70, co było... Przepraszam, muszę zrobić research chyba lepszy i dowiedzieć się, jakie kiedyś przed markami, czy w ogóle coś przed markami było, jaka waluta była w Niemczech. W każdym razie 150 marek prawdopodobnie kosztowały oryginalnie, mi kosztowały 50 centów. I ostatnia para to rajstopki. Ja bym stawiała, że to są najstarsze. Czyli bym to powiedziała właśnie, że to są z lat 70., 80. Rajstopy Duet firmy Helenka. <laughs> Słodko. Helenka z taką przecudowną panią i właśnie ten styl tej pani tak mi nawiązuje do tych lat, więc no super. I właśnie ten jeden lumpeks miał bardzo dużo, więc bo to jest też, ja ogólnie powiem tak, ja jestem fanką lumpeksów na wsi, bo na wsi i na bogatej wsi, o. Bo tam jest bardzo często tak, że po prostu ktoś oddaje te ciuchy, może po jakiejś swojej babci, po jakiejś cioci, po osobie, która po prostu mieszkała w okolicy. I to są bardzo jakościowe ubrania. To jest dużo ubrań z lat 70., 80., w super cenach w ogóle. Oryginały często, więc ja jestem tego fanką i ja uwielbiam tam jeździć. I właśnie ten jeden lumpeks miał masę takich rajstopek. W każdym razie mamy tutaj rajstopy 20 den również w kolorze zalm, czyli łososiowym. I z tego, co mi się wydaje, to tutaj jest jakiś taki nadruk na nich. Czy słyszycie mojego psa, który w ogóle płacze? Dobrze, zobaczmy je z bliska. Jak widzicie, no to jest trochę zniszczone. Mam nadzieję, że no, to raczej nie jest pleśń, to jest po prostu jakiś brud i po prostu ślad czasu, ale widać, że to nie są nowe rzeczy. No i mamy tutaj rajstopki. Aha, tak, one faktycznie mają tutaj jakąś taką aplikację ze srebrnym paskiem i taką o. No to mamy rajstopki. Wyglądają one, takie ciasne tu. <laughs> No po prostu rajstopki. Są to rajstopy, z czego są to rajstopy? Czy coś tu jest w ogóle napisane o nich? Nie, ale że są fantastyczne.
Tu jest napisane oker, czyli pewnie okra, ochra, taki kolor trudno powiedzieć. No ale chodzi o to, że to jest kolor łososiowy, nic nie ma napisane, co kosztowało 4 guldeny i można było za nie dostać jakieś 25 punktów. Holendrzy uwielbiają zbierać punkty, jakieś promocje, więc to już działało od zawsze w Holandii. Jak widzicie, możecie tutaj zbierać sobie punkty na jakąś kartę taką do zbierania punktów, więc może w jakimś takim domu towarowym to było czy coś. W każdym razie tak wyglądają te rajstopki. Kolor jest totalnie nie mój, jak mam być szczera. Nie lubię takiego koloru. I one przypominają mi takie stare rajstopy, jak kiedyś były w Polsce w kiosku do kupienia. Właśnie takie matowe, takie, że widać tą przędzę. Ja nie będę zmyślać, z jakiego materiału one są, bo nie wiem. Ale tak trochę wyglądają. Mam nadzieję, że się nie rozwalą. Bo jeżeli one to są rajstopy powiedzmy z lat 80., no to one mają ponad 40 lat. Około, powiedzmy, nie? No i tak to wygląda. Tu jest te zdobienie tak. W sumie jak ja tu wsadzę stopę, to ona będzie na pięcie prawie. No nie wiem, no albo chodzi o to, że o, wiem, ona będzie tak jakby może z przodu. Chociaż nie, bo tutaj jest szew. To ona jest z boku. No zobaczymy, nie wiem, jak to w takim razie ograć, bo obawiam się, że jak ja tu wsadzę stopę, ja mam małą stopę, to to będzie jakby taka bransoletka na kostkę. Zobaczymy. Kolejna para, otwórzmy sobie tą... Czy one są zaklejone? Moment. No. Rozwalimy już ten plastik, bo ja i tak go nie będę trzymać. Uj, nie chciałam. Te żółte. Te mi się w ogóle bardzo spodobały przez te małe kropeczki. No też widać, że wiadomo, gdzieś sobie u kogoś w szafie leżały. Ale one są mięciusie. Ale to jest mniej więcej... Tamte były takie bardziej sztywne, a te są jakieś takie bardziej lejące się. Ale powiedzmy, no to jest ta sama klasa, w sensie klasa, no wyglądają no jak rajstopki, nie? Z klinem tutaj. No, takie małe, drobne kropeczki. No moim zdaniem są bardzo, bardzo fajne. Ja ogólnie nienawidzę rajstop 20 den, bo dla mnie to są rajstopy na jedno założenie do dosłownie na 5 minut, bo ja już od razu mam jakieś od pierścionków albo od stołu, od krzeseł. Ktoś, kto chodził do szkoły, nie wiem jak to teraz wygląda, ale powiedzmy <laughs> 20 lat temu, to kojarzy pewnie, że te zasrane krzesła w szkole były zawsze takie obtarte i one zaczepiały ci zawsze rajstopy i tu z tyłu miało się zawsze podarte rajstopy, więc ja mam taką traumę ze szkolnictwa polskiego.
I jakoś, nie, po prostu rajstopy 20D nie są dla mnie. No ale <laughs> zróbmy z nimi teraz stylizację. Hej, jestem z powrotem. Zasłoniłam lustro ubraniami, żeby po prostu może Was nie rozpraszało to odbicie, no bo ja się będę tu ruszać, no i tak wymyśliłam. W każdym razie zrobię Wam przebitki, żebyście widzieli całą tą stylizację. Po pierwsze, <laughs> rajstopy są na mnie za małe. Ja po prostu mam krok, <laughs> wiecie, dużo niżej niż powinien być, więc niestety, bo wzór jest przepiękny i super pasuje w ogóle do tej sukienki, no są na mnie po prostu za krótkie. Ja nie jestem też jakąś mega wysoką osobą, no ale cóż, tak chodzić, żeby mieć krok dużo niżej, to nie potrafię, jest to niewygodne i nawet myślę, że sposób, żeby wciągnąć na to jeszcze majtki, nie wiem, czy znacie taki sposób, że jak macie spadające rajstopy, to zakładacie na nie majtki. Też niestety się nie sprawdzi, bo one już są naciągnięte na fulla i boję się po prostu mocniej wciągnąć, bo po prostu mi popękają. A nie chciałabym ich uszkodzić, bo po prostu może komuś je oddam, może ktoś jest ode mnie niższy, jest fanem retro i z chęcią takie rajstopki ode mnie przyjmie. W każdym razie tak wygląda moja stylizacja. Te super rajstopy, które bardzo mi się podobają i na pewno będę szukać takich tyle, że w moim rozmiarze. Wszystko w ogóle to jest śmieca stylizacja, to jest lumpeks. Czyli buty Tamaris skórzane, wyciągnięte dosłownie jakieś 20 zł, jak byłam w Polsce ostatnio, mama mi przywiozła teraz jakby i na święta. Do tego te super rajstopy, sukienka, która jest również vintage'owa i to jest jakaś w ogóle firma australijska, ale sukienka jest piękna, ona jest ala taka sztuksowa, ale to jest taki materiał, no ale w tym brązowym trendzie świetnie się sprawdza. Ja w ogóle polubiłam się z brązem i bardzo lubię łączyć go właśnie z czerwienią. Dlatego mamy do tego bluzkę taką, która jest taką mikromeszem. Ja mam małą obsesję, jeżeli chodzi o mikromesze, więc jeżeli chodzi o <laughs> panterkę w mikromeszu, to już mam chyba w trzech różnych kolorach. Tym bardziej, że mam taki jeden lumpek, gdzie one co chwilę są w różnych kolorach po euro. No i tak to wygląda. Wam robię przebitki, żebyście widzieli w całości, ale ogólnie... Aha, i pasek. Pasek również, to jest pasek skórzany, również wyciągnięty gdzieś na lumpie. Nie zdążyłam tylko dorobić sobie dziurki, więc jest tak, ale powiem Wam, że i tak się trzyma, więc nie wiem, czy w ogóle tak tego nie zostawię, bo te inne dziurki się sprawdzają, na przykład jak ja chcę marynarkę nim ścisnąć i tak dalej. Ktoś go już obciął, czyli ktoś go nosił tylko na talię, ale mi to nie przeszkadza, jedyne co myślałam, to może tak ładniej zaokrąglę ten róg. W każdym razie tak to wygląda i przechodzimy do kolejnej pary. Mam kolejną stylizację z tymi łososiowymi rajstopkami i tak o.
Są dobre, ale są bardzo mało rozciągliwe, ale są dobre. I żywotność daje im dosłownie 15 minut, bo łatwe gdzieś zaciągnięcie, bo mają pierścionki, piesek, kotek, to niestety się u mnie nie sprawdzi. One mają taką, też na przebitkę Wam pokażę, tutaj właśnie w koło kostki, to jakby taką bransoletkę i to wygląda nawet spoko, ale z drugiej strony nie bardzo wiem, jakby to nosi. No na pewno nie są to rajstopy takie zimowe, rajstopy do wyższych butów, no bo zakryjemy to po prostu, a one dość fajnie ogólnie scaliły się z kolorem mojej skóry i tak wyglądam, jakbym po prostu rajstop nie miała. Więc tak może w takim trochę właśnie stylu lat 60. To spódnica, którą sama zrobiłam na szydełku, w takich właśnie kolorach, z butami takimi właśnie, żeby to było widać. Tak specjalnie dobrałam. No nie jest to stylizacja na tą porę roku na pewno, bo normalnie bym pewnie zamarzła w tych rajstopkach, ale nie są, naprawdę nie są takie złe i są naprawdę bardzo wygodnie, więc jest szansa, że je założę kiedyś i po prostu będę normalnie używać. I teraz to! Powiem Wam, że to jest bardzo kolorowa, ale bardzo podoba mi się ta stylizacja. Te rajstopki są takie w ogóle luźne i ta pięta jest w ogóle nad moją piętą, jakby ona ma taką zaznaczoną piętę, ale ma małe stopy, więc po prostu ja mam ją dużo wyżej, ale są takie tylko, tylko, ale są naprawdę bardzo wygodne. Tych kropeczek niestety za bardzo, no nie widać, tak jakbym chciała, żeby było widać i szczerze powiem, ten kolor nie wygląda najlepiej na nogach. Tym bardziej dzisiaj, jak widzicie, trochę zrobiło się ciemniej, zrobiło się bardziej szaro, bo dzisiaj jest szarówa, więc ten kolor wygląda dość kiepsko, dość tak zgniło, ale ogólnie bardzo podoba mi się ta stylizacja. Wełniana spódniczka z H&M-u. To jest kupione z drugiej ręki, ale H&M kiedyś robił fajne rzeczy, wiecie? Teraz nie, ale kiedyś były fajniejsze. Więc super spódniczka, do tego zwykła biała koszulka i taki top. To zrobiłam, to jest moja pierwsza rzecz zrobiona w 2025 na szydełku. No to jest taki top ze skrawków, multicolor. Będę go nosić na pewno i latem, i zimą. Świetnie się sprawdza właśnie też do takich warstwowych stylizacji. W każdym razie rajstopki są fajne, naprawdę fajne. Najbardziej mi szkoda tego, że te pierwsze niestety nie... No niestety nie dała rady ich założyć tak, jakbym chciała, bo tą stylizację z nimi, z tą sukienką, z tymi butami miałam w głowie już bardzo długo. I to jest mi trochę przykro, że nie jestem w stanie ich nosić. Okej, podsumowując, to był super eksperyment. Na zasadzie takiej nigdy nie miałam okazji założyć rajstop, które no, są starsze ode mnie, bo jakoś nigdy ich nie było w stanie dla mnie znaleźć.
Więc to było bardzo ciekawe i na pewno, jeżeli gdzieś znajdę w lumpeksie rajstopy jeszcze raz, to na pewno kupię. Z tym, że fajnie jakby był podany rozmiar, bo nie zawsze jest. I widzę, że te dwie pary są takie mniejsze, ta żółta była największa. No i niestety moi faworyci, czyli brązowi, nie nadają się dla mnie do noszenia. Więc będę szukać innych brązowych rajstop, które będą pasować do tej sukienki. W każdym razie bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Sorry za światło, ale po prostu mamy styczeń, najbardziej depresyjny chyba miesiąc w roku. Także trzymajcie się cieplutko, ubierajcie się kolorowo, dzięki temu zostawcie suba, jeżeli Wam się podobało. I mam nadzieję, że widzimy się bardzo niedługo. Pa, pa!